W ramach zajęć z języka polskiego bardzo często posługujemy się pojęciem literatura. I mówimy wtedy, że trzeba przeczytać teksty literackie i że coś należy do kanonu literackiego. I trzeba by się zastanowić, co w zasadzie jest ukryte pod hasłem literatura. Czy na przykład dziennik pisarza to już utwór literacki? Albo może czy reklamę, która jest rymowana, możemy zaliczyć do poezji? Jakie są tak naprawdę wyznaczniki literatury? Nazywam się Iwo Scelina. Od ponad 20 lat razem z moimi uczniami odkrywam tajemnice literatury, kultury i języka. Jestem również egzaminatorem Państwowej Komisji Egzaminacyjnej, co pozwala mi na odpowiednim poziomie przygotować moich uczniów do matury. Realizuję to już od samego początku mojej kariery nauczycielskiej. Od czasów Arystotelesa próbowano znaleźć sposób na to, żeby stwierdzić, jak zdefiniować literaturę piękną. Jakie przyjąć kryteria, które by ustalały, że coś możemy zaliczyć do literatury pięknej, a coś nie. Coś będzie po prostu piśmiennictwem, ewentualnie literaturą naukową. Ponieważ jest to zagadnienie, które od wielu wieków spędza sen z powiek wielu literaturoznawcom, to koncepcji jest wiele. Natomiast najbardziej popularną jest koncepcja dotycząca czterech podstawowych elementów, które charakteryzują tekst zwany literaturą piękną. Te cztery elementy to po pierwsze wypełnianie przez tekst funkcji estetycznej. Czym jest funkcja estetyczna? Funkcja estetyczna jest związana z pięknem. To znaczy, że dzieło, które akurat prezentuje, obojętnie czy to będzie dzieło literackie, czy to będzie jakiekolwiek inne dzieło sztuki, ma przekazywać piękno. Ma być tak zaprezentowane, żeby odbiorca doświadczał piękna, żeby odbiorca zauważył w dziele sztuki, obojętnie czy literackim, czy jakimkolwiek innym, przejawy piękna. Oczywiście możemy tutaj dyskutować o tym, co jest piękne, co nie jest piękne, ale to już jest kwestia kanonów przyjmowanych w danym okresie. Inaczej na to patrzyli starożytni, inaczej patrzyli ludzie średniowiecza, inaczej również patrzymy my. Natomiast funkcja estetyczna, funkcja oddająca piękno w tekście jest niewątpliwie jednym z ważnych wyznaczników dla literatury pięknej. Drugim elementem jest fikcyjność. To znaczy, że świat przedstawiony, który ukazany jest w tekście, jest światem wymyślonym. To twórca Tworzy na podstawie różnych swoich obserwacji, pragnień, wymysłów jakąś rzeczywistość, która ukryta jest w tekście. Rzeczywistość kompletnie fikcyjną, pomimo tego, że może nam się często wydawać, że jest ona bardzo podobna do tej rzeczywistości, którą znamy z naszych ulic. No bo przecież jeżeli weźmiemy na przykład Lalkę Bolesława Prusa, to opis Warszawy jest zgodny z tym, jak wyglądało to miasto w tamtym czasie. Ale przecież historia, która jest opowiadana o Wokulskim, o jego miłości i o jego biznesie, to czysta fikcja. Zatem fikcyjność jest elementem, który będzie charakterystyczny dla literatury pięknej. Trzecia rzecz, która jest ważna w ramach patrzenia na literaturę, to obrazowość. O ile fikcyjność leży po stronie twórcy, bo to on ma tworzyć ten obraz, to obrazowość jest skoncentrowana na odbiorcy. Tekst ma powodować, że w mojej wyobraźni pojawiają się konkretne obrazy, pojawiają się konkretne wizje związane z takim czy innym światem przedstawionym. W taki sposób autor przekazuje mi swoje wyobrażenie o rzeczywistości, że ta rzeczywistość jest budowana we mnie. Ja jestem w stanie sobie wyobrazić, skonstruować tę rzeczywistość, czytając konkretny tekst. Więc obrazowość jest niesamowicie istotna, żebym umiał wejść w świat, który jest propozycją autora. Czwartym elementem, ostatnim, jest specyficzne ukształtowanie języka. To znaczy, że tekst odpowiednio jest zbudowany w warstwie językowej. I myślę, że najłatwiej jest to zaobserwować wtedy, kiedy będziemy się przyglądali tekstom, które na przykład są poezją, albo tym tekstom, które są komponowane na wzór klasyczny. No bo jeżeli mamy rymowane utwory, od razu widzimy, że jest to specyficzny układ. Jeżeli posługuje się autor dużą ilością środków stylistycznych, to wiadomo, że nie chce nam opowiadać od tak po prostu tej historii, tylko wkłada w to jeszcze jakieś swoje dodatkowe umiejętności. Próbuje coś podkreślić, próbuje coś rozszerzyć, próbuje inaczej zbudować ten obraz, który w jego wyobraźni pojawia się i ma być również zbudowany w mojej. W jaki sposób? Ze względu na słowo, które jest użyte. Na to słowo, które będzie na przykład bardzo rozbudowane, na to słowo, które będzie korzystało z takich czy innych środków stylistycznych, bo się może pojawiać duża ilość epitetów, duża ilość porównań, przenośni, metafor. To wszystko może być ukryte w tekście i właśnie ta specyfika języka tekstu Również będzie sygnalizowała nam, że mamy do czynienia z literaturą piękną. Zwłaszcza jesteśmy w stanie zaobserwować wtedy, kiedy tekst rzeczywiście zbudowany jest w taki sposób, że widzimy, że składa się z linii tekstu i te linie najczęściej są na przykład rymowane. Ale zauważ, że również proza też wymaga często konkretnych konstrukcji językowych. I te konstrukcje językowe mają zbudować obraz, który jest przekazywany od autora, od nadawcy tekstu do czytelnika, do odbiorcy. Zatem te cztery podstawowe elementy na pewno będą nam wyznaczały zasadnicze cechy literatury pięknej. Rozpoczynając od przekazania informacji o pięknie charakterystycznym dla danego momentu w historii, poprzez ten element kreacyjny wypływający od nadawcy, obrazowość, która jest po stronie mimo wszystko odbiorcy, który ma sobie wyobrazić rzeczywistość ukrytą w tekście, przez specyfikę języka użytego w danym utworze. Jeżeli te cztery elementy jesteśmy w stanie odkryć, wskazać w tekście literackim, najprawdopodobniej mamy do czynienia z literaturą piękną. A w przeciwnym razie? W przeciwnym razie możliwe, że jest to tylko i wyłącznie piśmiennictwo. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie przydatny i będziesz w stanie powiedzieć, dlaczego literatura jest rzeczywiście literaturą, na jakie elementy warto zwrócić uwagę, żeby powiedzieć, że dany tekst zaliczamy do literatury pięknej. Więcej materiałów przydatnych na Twojej maturze w każdy poniedziałek i czwartek na tym kanale. Zasubskrybuj, nie przegap ani jednego odcinka. To co? Widzimy się?